Siemano, strzała, cześć. Tak to znowu ja, tak to znowu ja z telefonu, bo nie miałem kamery przy sobie, a trzeba byłoby nagrać o tym, że są nowe sztuki u nas na gospodarstwie już od no miesiąca jakoś. Średnia dziewczyn z tego kojca wyniosła dwieście dwadzieścia kilo, z tego co pamiętam. Eee, no, były na szybko, że tak powiem, kupywane dziewczyny, ponieważ byłem akurat na wakacie i znajomy zadzwonił, że ma taki, taką pewną grupę do sprzedania. Jak widzicie, tutaj na przykład ta czarnulka jest troszkę większa, tu mamy taką mniejszą, e, tu mamy jakieś brązowe simentalki, ale żeby mi ktoś tutaj nie zarzucił, to nie są e, H F-y, bo zobaczcie chociaż sobie na jej budowę. To jest N C B, nizińsko, e, czarno-biała i dwie simentalki. W sumie może to jest też simentalka z N C B-kiem mieszana. Coś takiego może. No, fajnie wyglądają dziewczyny. I tutaj jak kojarzycie, tutaj były byki w tym końcu. Eee, no byki już poszły na sprzedaż ostatnio. I kurde, powiększę trochę ekran, jak mogę. O. Byki poszły na sprzedaż i no wiadomo, kojec nie może być pusty. I zapełniliśmy. Ale czemu jest ich tylko osiem, skoro byków było szesnaście? Ponieważ yy, na razie widzicie jest więcej miejsca, tak? Ale tutaj jak mamy słup, to będzie przedzielone i będzie druga grupa. Będziemy grupować. Po prostu na... Będą ogólnie cztery grupy. Na ten moment, znaczy w listopadzie będzie druga grupa dokupiona tutaj. Tylko jeszcze musimy przedzielić. Jak ktoś ma jakieś fajne pomysły, jak to przedzielić, żeby obornik był wybierany, bo obornik jest mm, tutaj wybierany. Te belki wyciągamy, bramy otwieramy. Bo jak widzicie, no tam mamy z boku wybierany, a tutaj kurczę przodem. Ale bynajmniej no musiałbym jakoś te y, grupy przepędzać wtedy, tak? Żeby ten obornik wyciągać. Dziewczyny świeżo co dostały jedzenie. Wczoraj im y, na wieczór y, wy, wysypałem, przywiozłem siano kiszonkę i kiszonkę. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda wszystko z tyłu. Tutaj tą łyżką. No i śruta oczywiście. Śruta, no, pasza, pasza już gotowa pasza. Tutaj mam gotową paszę już około czterysta kilo w tej skrzyni. Tu sobie nabieram. No i ładnie posypuję. No ale to są dziewczynki tutaj. W sumie wszystkie to są dziewczynki.
No i rosną, czekamy za listopadem, czekamy aż będzie trochę czasu, żeby, mówię, przedzielić ten kojec. Wtedy, jeżeli dojdą, o, dojdzie ostatnia grupa osiem sztuk, będzie sztuk trzydzieści na ten moment, bo tutaj mamy osiem, tutaj mamy siedem, może trochę nie być mnie słychać, bo wieje. Jak widzicie, no nie wiem, dziewczyny się nauczyły, że muszą klęczeć. Yy, totalnie nie, nie muszą, bo miały typ, mają obornik wy, wybierany bardzo często. Jak widzicie, wybieraliśmy wczoraj w sobotę, dzisiaj mamy niedzielę. I świeża słoma, bo ze stodoły, to tym bardziej, ładnie. Tu jak troszkę mają mniej jedzonka, bo ja dowożę raz dziennie. Taką pełną łyżkę, nie wiem, szczerze wam powiem, ile ona ma metrów sześciennych, no ale ona jest dwa metry szerokości. Tu gdzieś ma metr dwadzieścia. No ciężko to wyliczyć, bo to jest też skos. No ale taka pełna łyżka, jak przywiozę, to starczy na popołudnie i rano, nie? Że rano wystarczy podwalić. A, tutaj mamy nasze największe dziewczyny, je też, ich też nie widzieliście. W sumie żadnej tej, żadnych tych dziewczyn nie widzieliście. Tak, to są wszystko jałówki. Tutaj mamy naszą Lusię. Nie Lusia? No, ej. No. Yy, ogólnie dziewczyny troszkę strachliwe, no oprócz Lusi. Lusia jest taka w miarę jeszcze, że się nie boi. Ale no reszta jest dziewczyn strachliwa dosyć. E, tu mamy naszą uciekinierkę. Tak, właśnie tą panią. Kto ma mnie na Facebooku, kojarzy, że ta pani nam uciekła, ale się znalazła na szczęście. E, no tutaj mamy troszkę mieszankę. Tutaj są e, gdzieś może to jest Simmental, tu jest limuzyn, tam jest limuzyn. To jest e, znowu Angus zmieszany z limuzynem. E, to w sumie dopiero wie dokładnie co to jest. Jest ładna, nawet ładna. I tu mamy czarnulkę. To jest też H F K jakaś z chyba Angusem. Coś takiego. A tutaj mamy B B. Dziewczyny B B. Trochę mniejszą grupę, bo tamta grupa jest bardzo podobna do tej, tylko te są tutaj największe. Tu mamy B B. Dziewczyny może yy, nie są jakieś wysokie, bo jeszcze one nie mają nawet pół roku, ale są dosyć grubiutkie. Po brzuszkach ładnie widać, że są grubiutkie. Nie są to też H F-ki, jakby mógł ktoś rzucić, ale no. Yy, tak to wygląda ten kojec, tak się prezentuje. Jeszcze wam od boku pójdę, pokażę. No, trochę trzaskają te barierki. O, tak tutaj to wygląda od boku.
Tutaj mamy yy, bramy z barier drogowych. Tutaj jakby ktoś chciał wiedzieć, to jest zawleczka. Tu jest zawleczka. I po prostu na tej tutaj takim ala zawiasie nam się otwiera i ja wtedy jestem w stanie wrzucić tutaj balota i nie muszę go jakby ścielić czy ręcznie przerzucać, tylko wrzucę go tam i tam mogę sobie rozścielić. E, to byście spytali, o co tu chodzi z tym. Ta belka jest na zawiasach. My sobie otwierając, w sensie tą bramkę otwieram tutaj, tak. E, podwiązuję belkę na pasie przez bramkę. Belka się jakby zamyka i ja wtedy, jak jest tam trzydzieści centymetrów gnoju czy ileś, yy, jestem w stanie tą bramę otworzyć, nie? A tak jak ta belka jest, to nam gnój nie wylatuje. Jedynie tutaj muszę coś zrobić, yy, tutaj, bo ta belka jak ma napór obornika, no to się tutaj wybrzusza, bo tutaj jak widzicie mamy system rurkowy, nam się zapiera ładnie, tutaj wybijam młotkiem w jedną albo w drugą, no i tutaj też jest rurka i ją wybijam. Jak zobaczycie, te drzwi są mniejsze, te są większe, no bo tak to taki jest budynek i mamy troszkę problem, ponieważ one nie starczają do końca tam do słupa. Jak widzicie, wam pokażę. O, tam do słupa nam nie starczają. I na razie, że tak powiem, stoimy i pilnujemy, ale no musimy coś zrobić. I mam pewien pomysł, żeby może y, takie dwie rurki wysuwane, ale nie ma za bardzo gdzie tego umiejscowić, bo tam znowu nie zostawię bramki, bo tam nie może być bramka. Znowu do tej drugiej bramki, tam też brakuje chyba z, ja wiem, z pół metra, może nawet nie, jak ją się otworzy. I wystarczyłoby dwie takie rurki tam przyspawać, to jest jeszcze do wykonania do tamtej, ale tutaj przy tych barierach jest kurczę troszkę gorzej. No musimy to przemyśleć, zaraz się skończą prace w polu, to będziemy, mam nadzieję, działać. O, o, tak z góry to wygląda. Zatorek w przyjeździe. Tam dziewczyny z pierwszego końca, z drugiego, z trzeciego. No ta to nigdy nie da się. Tam nie, ona nie może jeść. Ona musi patrzeć, co się dzieje, bo ona się boi. A dodatkowo, jakby ktoś zapytał, że o Jezu, za chwilę jest listopad, za chwilę jest zima i tak dalej. Tutaj ta szyna, do niej będzie dospawany jeszcze płaskownik, żeby mogła e, ta ściana, to jest dach od kontenera, od ciężarówki, być zamontowana, no i ona będzie tutaj po prostu. I ona będzie suwana na tej szynie.
I tyle. I wtedy dziewczyny ładnie będą zasłonięte. Na ten moment jest to tutaj, bo jeszcze nie jest tak zimno, jeszcze tak mocno nie wieje. No i na ten moment jeszcze nie mamy tak czasu, ale będzie to przyspawane i, i zrobione. Eee, również jak nie wiem kiedy, ale jak mi się uda dziewczyny przykładowo tam przepędzić na pół dnia czy dzień, no to te słupki też obmalujemy, żeby to lepiej wyglądało. A teraz wam pójdę pokazać, z czego w ogóle tą paszę im przygotowuję. Ale tutaj już może wiać, więc nie wiem, czy będziecie mnie dokładnie słyszeć, ale zobaczymy. No, tutaj zrobiliśmy kopiec, siano kiszonki. To jest kiszonka z trawy i żyta, aczkolwiek więcej tutaj jest żyta, no i pszenżyta. Ale jak zobaczycie, jaka tu jest fajna ściana. Nie? Tutaj jest luźne, wiadomo, bo trochę się osypie. Ale jaka jest fajna, wyfrezowana ściana. Ja się staram trzymać tutaj porządek na tym betonie, tylko tutaj żeśmy wyszli już poza beton. Jakby widzicie, tam jest murek, a tutaj nam, a chcieliśmy y, całą wysokość utrzymać, no to musieliśmy wyjść poza, nie? No może jak y, spasę tutaj to i będą jakieś fundusze, to mam nadzieję, że tą ścianę domurujemy. Bardzo fajnie by było. Tylko będziemy musieli pomyśleć, wtedy będzie problem troszkę z, jakby z wysypywaniem, bo no tutaj wcofać i wszystko wpychać, no nie byłoby to najgorsze, ale może by tą bramę szło otworzyć i wtedy tutaj wcofywać, to by było może jeszcze takie w miarę, nie? Zobaczymy. Eee, bo nie chciałbym tamtej tylnej ściany wywalać, bo ten kopiec jest jakby w takiej literze U, tak? Nie chciałbym tamtej ściany tylnej wywalać, no bo to też nie jest moje, raz, bo to jest u wuja, a dwa, no w sumie fajnie, bo, bo przynajmniej no można upchać tam też wysoko, nie? A tak to wtedy byłyby dwa skosy i no troszkę gorzej, nie? Ale tutaj e, przyjeżdżam łyżką, tą Emilii, frezuję pół łyżki, ładnie sobie sfrezuję, gdzie jest lu luźne, to wrzucę. No i wtedy tutaj też żeśmy płyty ułożyli, żeby chociaż troszkę twardziej było. Wtedy jadę, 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 jadę i tak jak ci co pamiętają, to były drzewa, to były chaszcze, to były zarośla, to było wszystko. Teraz jest kopiec. Kopiec z kukurydzy. Tak, akcja kiszonka nie była nagrana, na czym ubolewam bardzo. Po prostu dałem tyłu, że tak powiem. No i nie nagrałem. Tu żeśmy, że tak powiem, palety poukładali. Takie co wuja chciał sobie zostawić większość, a resztę żeśmy wywieźli. No i tutaj jeszcze mamy kopiec lucerny. Niecałe trzy hektary lucerny. To od znajomego kupiłem. Nie, nie będę wam mówił za jaką cenę i tak dalej, bo to tak nie do końca dokładnie jest w pieniądzach, tylko robota za robotę, tam rozliczane, nieważne. A tu jest trzy hektary lucerny, także tu mamy siano kiszonki też.
Też sieczkarnią mielona, koszona, zbierana, bo z pokosów zbierana sieczkarnią. Dokładnie chyba cztery wanny były pełne. Cztery, trzy, trzy joskiny. Trzy chyba moje joskiny, jedna wuja wanna, czy dwie wanny wuja i dwa pełne joskiny, jakoś tak. Ale bynajmniej kopiec taki wyszedł, taki żeśmy zrobili. A no, to co lubią pryzmiarze, nie? No, no jakby tu się kończy treninka, no i, no i na razie jest jak jest. No tu jest, tu był, tu się kończył kopiec, jeszcze jest folia, jeszcze to trzeba posprzątać. Tam leżą drzewa, które żeśmy właśnie wykaszali, żeby ten kopiec mógł tutaj sobie powstać. O Boże, dojdę jakoś do tego. No, a tu mamy niedawno otwarty kopiec z kiszonki. Staram się nie nabierać ziemi. Jakby wiecie, no nie można, nie? <laughs> Nie można. No kopiec co, no użyliśmy folii dwanaście na trzydzieści. Na długość może odcięliśmy z dwa metry. Także kopiec ma dwa na trzydzieści trzy, a odcięliśmy dwa metry, także kopiec ma dobre trzydzieści tam metrów, można tak liczyć, długości. No i tu macie kiszonkę. Kuzyn kosił sieczkarnią, tą co rok temu. Fajnie podrobniona, szczerze powiedziawszy. Ja jestem akurat zadowolony, bo rok temu była chyba zasłucha i się trafiły liście, takie dosyć duże. A to jest, powiem wam, naprawdę dobrej jakości kiszonka. Jak na drugi mój kopiec w życiu w sumie. To ja jestem zadowolony. No i no jedynie, że to jest na ziemi, ale nie będę wybrzydzał, bo wiem, ile ludzi robi na ziemi, ile ludzi, ile lat ludzie już robią na ziemi i jakoś jakby im to nie przeszkadza. Wiadomo, troszkę kiszonki zostanie na dole, no i tyle. Eee, no kopiec wygląda tak, nie starczyło nam opon, ale też nie chcieliśmy. Mogłem przywieźć więcej, ale nie przywoziłem, bo ziemią było obsypane u góry i tyle. No, jaki tutaj możecie się spytać plan działania? Znaczy tutaj to musimy trochę uprzątnąć, jak też będzie czas, bo te dwa baloty ostatnie. Tutaj był stuk, jak pamiętacie. Tam są ostatnie te dwa baloty. Ja muszę jeszcze wrzucić do kojcy, żeby się przerobiły. No maszynę jakoś poustawiać, opony powywozić, te gałęzie yy, zutylizować, czy tam drzewo, co ja będzie chciał sobie, to sobie weźmie do palenia. No a tutaj kopiec, yy, mam nadzieję, że starczy na trzydzieści sztuk. No chyba, że coś tam będziemy myśleć powiększać, bo jakby no tyle zapasu jest i tych hektarów, co teraz doszło, to jakby na trzydzieści sztuk to jest no za dużo, więc by trzeba było dołożyć trochę tych sztuk bydła. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O, Zobaczymy, na ile ten kopiec będzie starczył, będę wiedział, ile robić też za rok, bo to wiadomo się, rok temu były byki, szesnaście byków, teraz jest dwadzieścia dwa, no za miesiąc będą, będzie trzydzieści jałówek, to wam też oczywiście nagram. No i ten kopiec, ten kopiec i tamten jeszcze kopiec. No to jest, kurczę, powiem wam, wydaje mi się, że aż ponadto. Dlatego raczej będzie trzeba coś wymyślić z tymi zwierzakami. Ale tak to właśnie wygląda. Ważne, że jest zapas, niż by miało być go za mało tego towaru do jedzenia. Dzisiaj sobie okryję trochę też ten kopiec. Znowu można sobie było zbierać. Tutaj tą resztkę, że tak powiem, to już nawet odwalam, bo ona jest, e, jest w miarę ubita, ale troszkę pleśnieje za mocno. Ja sobie ją wyrzucam do gnoju, bo no za, za, za bardzo spleśniałe to jest. Tutaj jeszcze jakieś bariery są, więc jakby <laughs> kojce można robić. Bariery zawsze można zakupić. No ale to z czasem, to mówię, na wszystko trzeba mieć czas, bo teraz jeszcze siewy, jeszcze mam siedem hektarów pszenicy do zasiania, jeszcze tam po ferment wozić znajomemu u siebie, u wuja. Wuja ma też pracę, bo tu z wujem razem działamy. Wuja też ma robotę u siebie na ten moment w polach, czy tam usługowo siewy. Także na ten moment jeszcze stoimy, nie działamy. Jeśli chodzi o kojce, tak? No. Ja dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego. Zostawcie łapkę w górę, suba. Strzała. Cześć!